Serce się raduje, kiedy widać, że właśnie zainteresowanie Polskim Stronnictwem Ludowym w Wałbrzychu jest tak wielkie. Mieliśmy parę już właśnie spotkań, gdzie właśnie tłumnie mieszkańcy przyszli na spotkania z Polskim Stronnictwem Ludowym, tym bardziej, że Polskie Stronnictwo Ludowe tu w Wałbrzychu no, nie miało takiego poparcia jakby jak w, w kraju. Jest to nadzieja dla nowej siły politycznej w samorządzie, w powiecie, w sejmiku, które stworzy Polskie Stronnictwo Ludowe. I one, jak wiemy, ma już tutaj w Wałbrzychu nową jakość zarządzania. Zgodne jest w swoim postępowaniu, w swoich uchwałach, w swoim działaniu i myślę, że tylko czekamy na, na efekty. Z moich danych wynika, że właśnie tutaj poparcie dla Polskiego Stronnictwa Ludowego bardzo mocno rośnie, ponad pięć procent, czyli tutaj głosy oddane Polskie Stronnictwo Ludowe nie są stracone, wręcz przeciwnie, po prostu tutaj wzmocnią. No i jak powiedziałem, będzie to nowa siła w samorządzie.